Dzień dobry, witam Państwa. Aneta Noszczyńska, e, firma Tourist Polska oraz Lulubets. E, Jesteśmy na targach właśnie I T B w Berlinie. Jest bardzo miła atmosfera. W końcu po latach pandemii od nowa wszystko zaczęło się, także e, atmosfera jest genialna, jest dużo ludzi, jesteśmy tutaj naprawdę pozytywnie zaskoczeni. No, Tourist Polska, wiadomo, biuro podróży z Warszawy, dwudziestosiedmioletnie doświadczenie, także bardzo długo na rynku. Tour operator, organizujemy wycieczki po całej Polsce, mamy flotę tutaj autokarową, ale właśnie w czasach pandemii również otworzyliśmy nowy produkt, system rezerwacyjny Lulubets, hotele w Polsce, na razie hotele unikatowe, zarówno historyczne, ale baza będzie powiększana non-stop, zresztą pracujemy nad tym. Zapraszamy serdecznie do korzystania z naszej oferty oraz zapraszamy na targi do Berlina. <laughs>
E, witam, nazywam się Klaudia Coach, e, jestem, e, reprezentuję tutaj miasto Rzeszów oraz Urząd Miasta Rzeszowa, Wydział Marki Miasta Współpracy Gospodarczej i Turystyki. Razem z Podkarpacką Organizacją Turystyczną uczestniczymy i reprezentujemy nasze miasto i województwo podkarpackie na targach I T B Berlin. Same targi, bardzo pozytywne odczucie, są to jedne z największych targów w Europie, jak i na świecie. Także wiele, wiele kontaktów nawiązaliśmy, wiele wspaniałych spotkań, wiele wspaniałych chwil, chwil i na pewno nawiązanie wielu współprac na przyszłość. W zeszłym roku nasze miasto Rzeszów, które jest stolicą województwa podkarpackiego, otrzymało status stolicy przyjaznej osobom starszym, jak również osobom niepełnosprawnym. I w związku z tym podejmujemy szereg działań, które ułatwiają życie osobom starszym i niepełnosprawnym w naszym mieście. Między innymi poprzez różne udogodnienia na przejściach dla pieszych, czy też wejściach do budynku, ale również dostosowaliśmy nasze atrakcje w mieście pod osoby na przykład poruszające się na wózkach inwalidzkich, ponieważ naszą najnowszą atrakcją są rzeszowskie piwnice, czyli interaktywna trasa podziemna, którą mogą też przyjść, przejść osoby, które poruszają się na wózku, dotrzymują takie specjalne okulary V R i razem z przewodnikiem idą sobie całą tą trasę, można powiedzieć, zdalnie. Oprócz tego rozpoczęliśmy pracę, współpracę z firmą Phoenix Contact e-Mobility, która ma swoją siedzibę na strefie ekonomicznej Dworzysko w Rzeszowie. I firma ta sfinansuje i też, też pomoże nam stworzyć takie centrum integracji. Będzie to miejsce, w którym osoby, w którym osoby niepełnosprawne będą mogły uczyć się codziennych czynności takich jak prasowanie, gotowanie, sprzątanie, będą mogły się uczyć języków. Także w tym roku rozpoczęliśmy pracę. Mam nadzieję, że to Centrum Integracji zostanie utworzone wkrótce i spełni swoją rolę w pomocy osobom niepełnosprawnym, aby mogły jak najlepiej funkcjonować w naszym społeczeństwie. Dziękuję bardzo.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Żaneta Niedbała, reprezentuję zamek w Krasiczynie. Jest wiele pięknych miejsc na mapie naszego kraju, ale zwiedzając województwo podkarpackie, warto jest odwiedzić zamek w Krasiczynie, perłę polskiego renesansu. Zamek wybudowany na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku w stylu renesansowo-manierystycznym. Na przestrzeni wieków odwiedzany przez królów Polski. Zamek w Krasiczynie oferuje dziewięćdziesiąt osiem miejsc noclegowych, otoczony pięknym, romantycznym, czternasto i pół hektarowym parkiem. Jest to idealne miejsce do wypoczynku w zabytku, a także do zatrzymania się na dłużej. W zamku też można zorganizować przyjęcia weselne. Tutaj często też do zamku w Krasiczynie przyjeżdżają grupy w podróż historyczną śladami dynastii austro-węgierskiej. Od tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku tereny właśnie w południowo-wschodniej Polskie znajdowały się pod zaborem austriackim, czyli Księstwo Galicji Lodomerii. I z tego okresu zachowały się też forty twierdzy Przemyśl, także tutaj śladami dynastii austro-węgierskiej warto jest podążyć i odwiedzić również zamek w Krasiczynie. Imponująca jest przede wszystkim architektura i piękna dekoracja sgrafitowa. Zamek w Krasiczynie słynie z, najpięk-, z najbogatszej w Polsce, można powiedzieć, dekoracji sgrafitowej. Mury właśnie ozdobione są wizerunkami królów Polski, cesarzy rzymskich, a także scenami biblijnymi. W Krasiczyńskim zamku podziwiać możemy cztery majestatyczne baszty, baszta, basztę boską z kaplicą zamkową, jest to krasiczyńskie sakrum, gdzie religia, kultura i sztuka podały sobie ręce, aby stworzyć to dzieło po Soborze Trydenckim. Druga baszta to baszta papieska poświęcona papieżowi, trzecia królewska i szlachecko-rycerska. Także turyści, którzy przyjeżdżają do Krasiczyńskiego Zamku, mogą zwiedzić zamek z przewodnikiem. Oferujemy też wieczorne spotkania z kamerdynerem, Białą Damą i duchami zamkowymi. Jest to podróż historyczna w czasie. Kamerdyner opowiada o historii tego zamku i spośród obłoków wyłania się duch legendarnej Zofii. Każdy zamek ma swoją legendę, także Krasiczyński zamek warto jest właśnie też odbyć taką wieczorną podróż nocną po Krasiczyńskim Zamku i parku. W naszym parku mamy też takie drzewo, które ma magiczną moc. To miłorząb japoński otoczony drewnianym podestem. I zgodnie z lokalną tradycją, jeżeli ktoś obiegnie to drzewo trzy razy zgodnie ze wskazówkami zegara, a wcześniej pomyśli sobie jakieś życzenie, no to być może to życzenie się spełni. Często turyści, którzy właśnie obiegali to drzewo, przyjeżdżają do nas i właśnie podzielają się z wrażeniami, że informacją to życzenie się też spełniło. W zamku w Krasiczynie przebywał też słynny mistrz pędzla Jan Matejko i w, w Krasiczyńskim Parku powstawały też szkice koni do obrazu Bitwa pod Grunwaldem. Natomiast do postaci Witolda pozował Adam Sapieha. Także w zamku w Krasiczynie można nie tylko odpocząć, ale też zwiedzić. Mamy, mamy doskonałą też kuchnię. Szef kuchni zamkowej poleca przede wszystkim potrawy regionalne, kuchni też kuchnię dworską, no i kuchnię myśliwską. Także każdy na pewno znajdzie coś dla siebie interesującego. Jest to idealne miejsce do wypoczynku dla rodzin też z dziećmi, do organizacji konferencji również.
Podczas happy houru na Polskim Stoisku Narodowym na targach I T B Berlin dwadzieścia trzy odbyło się wręczenie nagród w konkursie organizowanym przez niemiecką redakcję turystyczną T P R. Jest to redakcja dedykowana branży turystycznej. W kategorii Verkehrsbüro des Jahres, czyli Biuro Podróży i Organizacja Turystyczna Roku, Polski Ośrodek P O T w Berlinie, czyli ZOPOT Berlin, zdobył drugie miejsce.
So, und jetzt sind wir wieder beim Siegertreppchen. Eine tolle Bronzemedaille und damit um zwei Plätze aufgestiegen ist das polnische Fremdenverkehrsamt mit Direktor Konrad Guldon und Magdalena Korzeniowska.
Allen, äh, die uns gewählt haben, äh, ganz herzlich dafür bedanken. Und ich hoffe auch, dass die, die dieses Jahr uns nicht gewählt haben, im kommenden Jahr uns wählen. <laughs> Und ich wünsche eine gute Kooperation in der Zukunft. Und ich wollte nur kurz darauf hinweisen, dass wir einen besonderen Gast heute haben, äh, der Direktor aus äh, Warschau Tourismus, weil Warschau hat letztens auch einen Preis gewonnen als European Best Destination und der Direktor würde gerne darüber sprechen auf der Party.
Ich habe kein, meine Damen und Herren, eine gute Nachricht, ich habe keine Rede vorbereitet, aber es sind alle nach Warschau herzlich eingeladen und wir haben auch kleine Geschenke aus Warschau mitgebracht, die dann an unserem Stand abgeholt werden können. Vielen Dank für die Einladung auch.